Cześć, witajcie, z tej strony Gaziu, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator. Jest dzisiaj ze mną Piotrek.
Dobry.
I dzisiaj sprawdzamy sobie mapę Polska Dolina. Zaczniemy sobie od landów, których nie ma, znaczy landy są, ale w ogóle nie ma minimapy. Landy działają, ale nie ma minimapy, także już jest minus. No ogólnie respimy się na jakimś gospodarstwie większym, takim średniawym. Oczywiście wszystko się otwiera, prima sort. Tutaj mamy jakiś warsztat, garaże. Co tu by powiedzieć? O, monitor mi się wyłączył. <laughs> Tu jest jakaś wiata, tu jest jakaś stodoła.
<laughs>
No taka większa stodoła nawet. Tutaj większy garaż, coś tutaj zabudowa mi mówi coś o Świętokrzyskich trochę. Bo taka podobna do Świętokrzyskich. Z tyłu nic nie ma ciekawego. Jest wiata, nie ma zwierząt, ogólnie trzeba sobie chyba zwierzęta postawić samemu, jakby ktoś chciał tu grać.
No tak wygląda na to, że trzeba samemu.
No właśnie, tu idziemy chyba teraz w lewo. Idziemy zobaczyć, co tu jest, do końca mapy pójdziemy, później skręcimy w polną. Aha, czyli tu jest już koniec mapy, tak?
Tak. To jest swoja strona.
To warto wiedzieć. Także mapka jest taka, no nie wiem, no widać, że pola są średnie i małe. Także takie średnie, małe maszyny, jakby ktoś chciał tu pograć. Ale nie ma minimapy, nie ma tego, nie ma chyba zwierząt. Zobaczymy w ogóle, czy gdzieś można kupić. Tu też koniec mapy, do lasu wjechać nie można. Także
Właśnie minusem jest to, że nie ma PT, a raczej tej mapy, mini mapy właśnie, skoro się nie ma.
no PDA tego całego, no nie.
No.
Tu jest też przejazd jakiś. O, tu już chyba do lasu, też nie można do lasu wjechać. Taka kurde mapa na szybko robiona chyba.
No chyba tak.
No tu też się nie da wjechać.
Ale znalazłem piekacownię, jest plus.
No.
Tylko troszkę za to 30 razy.
Tu jest chyba skup. Skup taki standardowy, farmingowy, jak na w większości map. O, sklep to już każdy zna New Hollanda. Zobaczymy, czy w ogóle działa ten sklep. Kupimy sobie starą. O kurde, ścięło sklep, może być problem, ale... O kurde,
O, ale miałem laka.
oświetlenie nawet działa na tej mapie moje.
O.
Bo ono działa na zasadzie wejścia do sklepu, a na niektórych mapach nie działa. Jak tam stara?
A dobrze.
Aha. To dziwnie się działa. Za sklepem jakieś pole jest.
<laughs>
Także spoko. Tu jest jakiś las, nie za gęsty, nie za tego. Ten przejazd przypomina mi przejazd z pewnej mapy z 15. Gdzie ja nie mogłem wjechać Fendtem, a Piotrek wjechał Ursusem.
A no w sumie fakt.
Co tak trochę to przypomina, bo jest góra, ale las był tam gęstszy trochę. No to jakaś łąka i to wielka łąka. Koś to Piotrek 60 i rotacyjną.
Dobra, to go.
Nie, nie mamy w modach. Tutaj mamy pole kolejne z kukurydzą. Tutaj, nie wiem, tutaj chyba źródełko wody. Nieskończone źródełko, tu nie ma, bo oczywiście lasu, nie można wejść do lasu. Fajnie, warto wiedzieć. Tutaj jest chyba ta cała biogazownia, o której Piotrek mówił.
Tak jest.
Ale trochę silosy wielkie.
No to dlatego mówię właśnie, że wielkie silosy są.
No i to tyle z tej mapki. Tak, gdzie jest w ogóle jakiś handel zwierząt? Nie ma handlarza zwierząt. No mapkę oblecieliśmy. Mapka, no nie ma PDA, nie ma handlarza ze zwierzętami. Nie dziwię się, że ma ocenę jednej gwiazdki na LS Portalu, bo sam to pobierałem.
W sumie. No mnie traumie, jeśli by miał być szczery, to ja bym dał ocenę 3 na 10.
No ja bym dał nawet troszkę mniej, takie 2 na 10, to takie srogie 2 na 10. Ale za to, że ktoś chociaż coś zrobił, mógłby się chociaż postarać na następnej wersji nad tym PDA, lasami, zwierzętami, to daje ocenę 3 na 10 też właśnie. Także czeka, zobaczymy, może wyjdzie poprawka tej mapy. No na razie ocena 3 na 10.
No zobaczymy.
Oczywiście grać się da, postawić swoją oborę można, zaraz wam pokażę, że to działa. Można postawić swoją oborę, no tylko że trzeba kupić pole, bo przecież no ktoś tak to umiejętnie to zrobił. Tylko zobaczymy, czy w ogóle jak postawimy oborę, czy zwierzęta można kupić. A i obory nawet postawić nie można.
Aha. A kupiłeś teren? A nie, bo nie można kupić chyba.
Nie no, kupiłem. O, postawiłem, tylko tu jest, nie mamy tego moda placa NFR. No i pytanie, kurde, kiedy ja to oborę używałem? Czy coś można kupić? No niby działają, także trigger jest na mapie na zwierzęta, ale nie ma handlarza ze zwierzętami, także no ocena 3 na 10. No jeżeli komuś się mapka podoba, to oczywiście link w opisie. No mogę sobie pograć, potestować. No a co, my myślę, że się będziemy z wami żegnać. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze sprawdzania z Piotrkiem, to łapka w górę, on tam gdzieś staro jeździ. No i co, my się chyba z wami żegnamy. Piotrek, ty coś chcesz powiedzieć na koniec?
Miłego oglądania i do zobaczenia do następnych.
No, papa.
Pa.
Nie driftuj to starą, tak ci powiem.
<laughs> Hej to.
Dobra, papa. Pa.